Siemanko, siemanko, witam z Wędkarskiej Ejber. Dzisiaj wspólnie z Mariuszem planujemy zakończyć sezon, bo prawdopodobnie będzie to nasze ostatnie wyjście. Nie wiem, czy widzicie, gdzie się znajduję. Na moich filmach tej miejscówy nie było, albo była tylko raz. Nie było mnie tu, no z dobre półtora roku myślę. Ostatni raz też byłem z Mariuszem, miał tu fajnego okonia, jest tu naprawdę fajna ryba, ale woda jest bardzo ciężka, co wam pewnie pokażę za chwileczkę gdzieś tam raz, że na przebitkach, a dwa na nowych miejscówach. Strasznie dużo zaczepów, więc to jest dodatkowy challenge. Ja dzisiaj na lekko, Mariusz próbuje za szczupakami, także zostawcie nam łapę. Zapraszamy z nami, lecimy kończyć sezon. Czas poczarować trochę dziewiątką od Perch Profesora, pijawą. Klasycznie.
Bimber ci?
Ma jak?
Tylko bimber.
Miało być bezalkoholowo, a nie pykło. Tu obok jest jeszcze miejscowa.
Nie.
Muszę iść tam zobaczyć.
Co chcesz tu porzucać? Jak chcesz tego rzucać, to mów.
Nie, chcę iść właśnie w prawo teraz.
No i? Ja tam chcę, wiesz, pod te... Co to rzucać na razie, nie?
Ja idę tu. <clears throat> Warun ciężki, teren ciężki. Ale miejscowa. No, miejscowa z potencjałem. Lubię takie mocno zarośnięte miejscóweczki. Kurwa. Zobaczymy, co tu pływa w tej zatoczce. Jedna obcinka szczupaka. Co mi się przytrafiła, jedno branie. Niedobrze. Nieznana totalnie woda, więc nawet nie mogę wam powiedzieć, jak tu wygląda żerowanie tych ryb. Nie wiem, czy my trafiliśmy po prostu w zły moment, czy cokolwiek, bo, bo nie znamy tej wody. Byliśmy tu parę razy w zeszłym roku, w tym roku ani razu nie byliśmy. Dzisiaj trafiliśmy tu totalnie przez przypadek.
Wiemy tylko tyle, że tej ryby tu naprawdę jest sporawo. Ale też bardzo dużo ludzi jest tutaj, którzy nastawiają się z żywcami, to jest raz, a dwa, bardzo dużo ludzi jest takich, którzy tą rybę po prostu stąd zabierają. Ale teren jest kosmicznie trudny, bo cała woda mniej więcej wygląda tak jak to, co właśnie teraz widzicie, czyli jeden wielki kołek w wodzie. Więc te drapieżniki też mają tutaj schronienie, chowają się gdzieś tam między tymi patykami. I wcale nie jest tak łatwo je dopaść, a szczególnie gdzieś tam spinningując, bo zrywa się tych przynęt tutaj naprawdę na potęgę, uwierzcie mi. Cyknęliśmy sobie dookoła całą tą zatoczkę i przyszliśmy sobie tu, Mariusz jest tam gdzieś bardziej w lewo, ja idę sobie tu zobaczyć. Ja już nie mam totalnie żadnej nadziei na to, że cokolwiek się tu wydarzy, więc będę tu rzucał jak do studni, dopóki się ciemno nie zrobi. Wy to pewnie i tak już zaraz nic nie będziecie widzieć. Ale jak złowię chociaż dwadzieścia centymetrów okonia, to będę najszczęśliwszym wędkarzem na tej wodzie dzisiaj. Naprawdę. Pato, jaka ryba. Pierwszy. Pierwszy, panie.
Brawo!
I Westin rozdziewiczony. Chłe, chłe. Normalnie nie wierzę. Panie, ale ty rozmiar to masz tak wielki, że po prostu hit.
To idę po okolicy.
<laughs> Mariusz, właśnie, idź po okoniówkę. A trochę się zasugerowałem tym, że tam jakieś oczka było widać i jakieś tam rybki się tak kurczę rozganiały. Aha, to jest spławik, tak?
Eee. Ty, ten już taki przyjemny.
No i pięknie.
Przynajmniej coś złowione, nie? Szkoda, że mi gumę skubany rozwalił. No ale co zrobisz pan? Co zrobisz? Płyń. Wypadałoby gumę reaktywować. Dobra, no guma reaktywowana. To można próbować dalej.
Na to bimby tu?
Pijawka dziewiątka, perch profesora właśnie, no w Bimberti kolorze. Klasyka gatunku, nie? To są przynęty, z którymi ja tam się nie mogę rozstać. No, ale ten już był taki sensowniejszy z tych małych. Dobra, nie miałem. Może tu są. No powiem wam, że czas trochę się kończy. Ale dwa okonie są i udało się złowić coś w końcu na nową okoniówę. Szukam Mariusza, bo słyszałem, że przed chwilą coś tam dłubnął, no, fotkę jakąś wysłał, więc zobaczymy, niech nam powie, co tam ciekawego. No a ja cały czas pijawki od Perch Profesora i jazda. Szukamy okonia. Mariusz, coś mi się obiło o oczy, że miałeś jakąś tam rybę. Panie, weź tu się pan wyspowiadaj milionom słuchaczy, coś miał.
Jeden malutki, pięćdziesiąt jeden centymetrów szczupaczek. Ale wędkę sobie całą do wody wrzuciłem, całe wszystko mam mokre, nie?
Co ty gadasz?
Z radości.
<laughs> No po takim dłubaniu, jak my tu dzisiaj wyczyniamy, to się nie dziwię, nie?
<laughs>
No ale co, jeszcze trzeba obskoczyć jakieś miejscówy, myślę, nie?
No jeszcze dzień się nie skończył, jeszcze chwila.
Jeszcze chwila. No dobra, obskakuję sobie miejscówkę po miejscówce. Na niektórych nie dzieje się totalnie nic. Na innych, no nie za bardzo mam jak łowić, bo ten wiatr gdzieś mi tam zwiewa cały czas tą plecionkę w jakieś krzaki, trzciny i tak dalej. Więc chciałem się pożegnać już teraz, póki jest jeszcze jasno i przede wszystkim życzyć wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Przede wszystkim mega dobrych wyników wędkarskich i zdrówka, bo jak będzie zdrówko, to też jeszcze czasu, żebyście mogli spędzać czas nad wodą. Także trzymajcie się, zostawcie łapę w górę, jak widzisz mnie po raz pierwszy, no to zostaw suba, bo w nowym sezonie lecimy z nowymi tematami. Także do zobaczenia, trzymajcie się, pozdro.